Nie ulega wątpliwości, że reformy wojskowe i administracyjne zapoczątkowane i często skończone już za rządów Dioklecjana pod koniec trzeciego wieku były tak krytyczne i tak głębokie, że w zasadzie zmieniały cząstkę tego, co znaczy być Rzymianinem. I nie inaczej było z tak zwanymi fabryka, które służyły do tworzenia uzbrojeń i broni dla wojska, późnorzymskiego wojska. W początkowych wiekach cesarstwa zaopatrzenie sprzętu do wojska było zdecentralizowane. Zdecydowanie. W różnych twierdzach czy przy granicznych miastach istniały warsztaty, w których rzemieślnicy tworzyli dość indywidualne typy zbrojeń. Często byli oni zjednoczeni w gildii, tak zwanym kolegia, które pozwalało im po prostu lepiej przetrwać taki związek zawodowy. Często to, co oni produkowali, nie było kupowane oficjalnie przez armię rzymską, tylko przez pojedynczych żołnierzy, gdyż żołnierz koniec końców bądź co bądź był sam odpowiedzialny za swoje uzbrojenie. Więc ta wymiana i interakcja pomiędzy żołnierzem a wytwórcą, rzemieślnikiem jego zbroi czy broni była dość spersonalizowana. Ale reformy Dioklecjana, później też Konstantyna, wymagały zmian w tym systemie. Po pierwsze, trudniej było o dobrych rzemieślników, którzy zaopatrywaliby armię. Do tego wielka inflacja, żołnierze w zasadzie nie mieli za co sobie sami kupić tej zbroi i ogólnie zmiany administracyjne i polityczne w wojsku. Tworzyły się więc w pewien sposób połączone warsztaty, bo fabryka to nie była dzisiejsza fabryka, czyli ogromny budynek, gdzie pracowało nie wiadomo ile setki robotników i oni razem tworzyli zbroję. Być może w paru przypadkach rzeczywiście tak było. Jednak w większości, w zdecydowanej większości polegało to na tym, że w konkretnym mieście były po prostu warsztaty, które współpracowały ze sobą. Czasem były one zbudowane obok siebie, jakby zbudowane od nowa z zasadą fabryka już w umyśle architektów i inżynierów. Czasem jednak po prostu łączono już istniejące warsztaty i tworzono z nich miejsca zbiorowej pracy scentralizowane, bo tutaj o centralizację chodziło, o łatwiejszy dostęp i kupno przez państwo sprzętu wojennego dla armii. Owe fabryki były w każdej ważnej prowincji oczywiście.
tak jak strategia ogólna tego nakazywała, i każda z nich specjalizowała się w danym typie sprzętu. Niektóre robiły tarcze, inne robiły włócznie, jeszcze inne robiły hełmy i tak dalej, i tak dalej. Pracowników, którzy tam pracowali i musieli należeć do nowego typu gildii, tak zwany korpus. Wcześniej przynależność do gildii była nieobowiązkowa, teraz była obowiązkowa, gdyż tych chłopów, bo są oni nazywani chłopi, ci fabricenses, byli przywiązani do tej pracy i ich dzieci również musiały wykonywać swoją pracę. Gdyż ci fabricenses byli technicznie rzecz biorąc żołnierzami. Nie żołnierzami w sensie tego typu, że szli i walczyli, ale żołnierzami w sensie tego typu, że pracowali w strukturach armijnych i obowiązywało ich prawo armijne, bo też i często wcześniej wielu z weteranów wojskowych przebranżowało się po odejściu na emeryturę z armii właśnie na rzemieślnika, który robił sprzęt do armii. Więc to po prostu zostało zaadoptowane i w pewien sposób scentralizowane. Ale jeszcze słowem wstępu serdeczne podziękowania dla patronów mego kanału, a w szczególności Tomaszowi Flawiuszowi, Albertowi, Etmanowi, Artoriosowi, Kastusowi i Łukaszowi. Według Notitia Dignitatum, bo głównie na tym dokumencie się opieramy, dokumencie, który nie jest kompletny, ale jedyne w zasadzie dobre źródło, które mamy z późnego okresu Cesarstwa Rzymskiego, na wschodzie znajdowało się piętnaście fabryka, na zachodzie dwadzieścia. Zarządzał nimi wszystkimi urzędnik o tytule Magister Officiorum, ale nie był on przeznaczony jedynie do zarządzania tymi fabrykami, ale również do sieci transportu i innych wielkich przemysłów, które były własnością państwa, między innymi tekstylnych. Powstanie fabryka wiązało się mocno z restrukturyzacją administracyjną, o czym już wspomniałem. Dioklecjan podzielił państwo na mniejsze jednostki terytorialne, które były złączone w diecezje, a te diecezje były połączone w prefekturę. Każda diecezja, która była świadkiem wielkiej ruchów wojskowych, czy najazdów, czy wszelkiego typu aktywności militarnej, posiadała po dwie fabryki produkujące zbroje, a każda prowincja, która była przy granicy, miała po jednej fabryka produkującej tarcze. Owe stanowisko Magister Officiorum zostało powołane do życia już przez cesarza Konstantyna i ów urzędnik znajdował się w bliskim gronie Rady Doradczej Cesarza, tak zwanego konsistorium. I była to bardzo wysoka funkcja i bardzo pożądana przez wiele ludzi. Ale jednocześnie sama kariera w fabryka Ta kariera przynajmniej tych kierowników lub oficerów, jeżeli już musimy używać leksykonu wojskowego, również była bardzo intrantna. Można było na tym zrobić dużo pieniędzy i zrobić niezłą karierę. Każda fabryka miała swojego menadżera, nazywanego prepositus. Czasami odnoszono się do niego jako tribunus, co już sugeruje motywy militarne. I zarówno nazwy stanowisk, które były pod prepositusem, są zapożyczone ze struktury późnorzymskiej armii. Więc tutaj Dioklecjanowi i Konstantynowi bez dwóch zdań zależało na tym, by jakby ta cywilna część armijna nie zapominała, do kogo należy. Bo mamy Primicerius, Senator, Ducerianus, Centenarius, Circitor. Sami zaś zwykli szeregowi pracownicy fabryki nazywani byli żołnierzami, milites, mimo że, jak już mówiłem, nie wiedzieli oni bitew, nie służyli oni w regularnej armii wojskowej. I często, przynajmniej na początku, byli oni po prostu zwykłymi ludźmi, którzy wcześniej pracowali w tych swoich warsztatach i dobrowolnie zostali <laughs> oni przyłączeni do nowego systemu fabryka. I tak jak żołnierze, byli oni tatuowani albo wypalani, w sensie tam, gdzie służyli, żeby wiadomo było, że jak ktoś zdezerteruje, to skąd się wziął i co należy z nim zrobić. Ale to nie byli niewolnicy, to byli tacy no na wpół wolni chłopi, no chłopi, ale nie niewolnicy. I co ciekawe, otrzymywali oni dość dobre wynagrodzenie, przynajmniej jak na tamten okres i kontekst historyczny, i mieli pewne przywileje. Więc dla kogoś, kto akurat był, powiedzmy, czeladnikiem w jakimś takim mieście przygranicznym, albo gdzie było dużo najazdów barbarzyńskich i nie miał ze sobą co zrobić, to trafienie do takiej fabryki, załatwienie sobie pracy w tej fabryce było dość dobrym rozwiązaniem. Zdecydowanie można było trafić gorzej. Jednakże właśnie ciężko archeologicznie cokolwiek na temat tych fabryk powiedzieć, bo ciężko je zidentyfikować. W zasadzie nie znaleziono ani jednej, które są wymienione w Notitia Dignitatum. No to to już bardzo utrudnia sytuację i rozeznanie w tej sprawie. Zwłaszcza, że ta sama Notitia sugeruje, że to nie był jeden wielki budynek, tak jak mówiłem, tylko pomniejsze, czasami połączone ze sobą lub blisko ze sobą postawione, a czasami w ogóle nie. Tylko w różnych częściach miasta, ale współpracowali ze sobą, bo fabryka w świetle prawa późnorzymskiego to nie było miejsce jako takie, tylko to była organizacja pracy konkretnej grupy rzemieślników, zbrojmistrzów. Tu jest właśnie cały sens.
To jest, myślę, dobra puenta, dobra informacja, którą wam zostawię, bo cóż więcej tu robić. Takie fabrikia były potrzebne, bo późno rzymska armia potrzebowała prostoty i centralizacji tego systemu. Musiał powstać pewien standard, który musiał być dobrze naoliwiony w tym systemie dróg transportu, dostaw i armii, żeby to wszystko działało. Bo Dioklecjan miał swoją wizję, Konstantyn zresztą też. I dopóki tym systemem, tą wizją zarządzał kompetentny cesarz, to wszystko było dobrze, bo ten system był genialny w swojej prostocie wręcz. Ale jak już później mamy takich cesarzy, którzy mają dość dziwne pomysły, jak Teodozjusz pierwszy z tymi Germanami. Później Walentynian drugi, już mamy kompletny upadek. Tu jest właśnie problem, ale jeżeli chcecie się więcej o tym dowiedzieć, to zachęcam do dwóch moich innych filmów o jednostkach typu Limitanei i Comitatenses. Tam rozmawiamy sobie, dlaczego ta armia, pomimo tak genialnego systemu, na zachodzie upadła, bo pamiętajmy, że na wschodzie istniała jeszcze bardzo, bardzo długo.